I gonitwa się rozpoczęła. No, ostra walka o prowadzenie, z której zwycięsko wyszła Renoma, za nią Sundae. Przy kanacie poprawia Venom. On lokuje się teraz na miejscu drugim. Na kolejnym miejscu jest wspólnie teraz Namiętność i Queen of Warsaw. Na ostatnim Furious Girl, z tyłu także Massini. Renoma, Venom. Za nimi, ale dość ciężko galopujące Sundae. 1100 metrów do celownika, lekko polem Queen of Warsaw. Na kolejnym miejscu Namiętność, na ostatnim Massini, na przedostatnim Furious Girl. No, Massini odpada. Do celownika pozostało jeszcze jakieś 800 metrów. Renoma na prowadzeniu. Venom polem ładnie przyspiesza Sundae. Stawka się troszkę grupuje, bo podciągnęły Queen of Warsaw, a także i Namiętność. I konie wychodzą na prostą. Ucieka Renoma, bardzo ładnie galopuje Sundae. To będzie pierwsze miejsce płatne w karierze. Renoma, Sundae, Namiętność oraz Queen of Warsaw. I za chwilę celownik. Mimo wyłamania Renoma wygrywa gonitwę. Druga jest Namiętność, trzecia Sundae, czwarte miejsce Queen of Warsaw, na piątym Massini.